Daj mi dołączyć!
No właśnie, gdzie jesteś?
Kurwa, czarno. Czarno jak w dupie tu jest. Gdzie ja jestem? A, u, u, w, w, ty.
Ready.
<laughs> Widziałeś?
O kurwa!
Tak, no. Ej, czemu ja mam pasek na tym? Na szyi? Jestem fury? Drip, drip. Tony dripano. Kurwa, chowaj się. Ho. Ej, bo muszę coś zrobić.
Nie.
Nie spodoba ci się to.
Co?
Widzisz ten wiatrak?
Pierdolisz go przez okno.
Czemu jestem czarny? <laughs> Jestem czerwony.
Hm. Patrzę na swoją rękę.
Ej, chyba mnie wyjebało.
Szymon.
Kurwa. Nie to.
Ja pierdolę! Ty jesteś nagi!
Hu, kurwa! Kurwa!
Co to ba-
Ej, wyjebało mnie. Szklanka pełna alkoholu, smutki już pływają i wypiłem znów. Nic nie widzę, dym!
Co? <laughs> Co ty gadasz?
Czekaj, powietrza!
Nie w kolano! Czemu jesteś nagi, Walter White?
Nie wiem!
Weź teraz się spróbuj nie dać zauważyć. Widzę cię, geju. Jest motorem, mówiłem!
Nie. Dobra, wybiję okno.
Ej, on tu przybiegł, żeby się wyjebać. Kurwa, wybiegł szybę.
Co się stało? Ej, bo się czuję jak... To nie ty... Ale ty nie to miałeś zrobić. Ha, ha, ha.
Raczej. Ostatni. Co ty gadasz?
To jest śrubokręt. Nieważne. Kurwa! Jakiś podnośnik mnie za...
O kurwa!
Za... Zajebałem dwie felgi. Spierdalaj, nie masz psychy strzelić. Kurwa, miał psychy.
Dobra.
Kurwa, ciasem.
Zostałem pionem.
O kurwa. No biegnij!
Widzisz?
Dobra, to ja idę po cichu wejdę. O, możemy sobie rękę uścisnąć. Dobra, nie, ja, ja jakoś wejdę. Jo pierdolę. Ale mi laguje. Kurwa. Ku... Kurwa. <laughs> Ja pierdolę, piona. <laughs> Kurwa.
Tylko czekaj, daj mi.
O, kurwa, uważaj!
Daj mi.
Kamera! Eee!
Młotkiem bierz rzeczy.
Szymona pierdolło prądem!
Co ty robisz? Odwróć się.
O! Jezu!
I tak biegną po ciebie.
<laughs> Co mi zrobisz? <laughs>
<laughs>